Cześć, z tej strony Sławek, witam Was na kanale Autobusy. W tym odcinku przedstawiam Wam interesującą historię największego polskiego przewoźnika, który jest na rynku od blisko 30 lat i ciągle ma się dobrze. Jednocześnie jest jednym z największych przewoźników w Europie. Zaczynali od jednego autokaru po to, aby teraz mieć ich we flocie ponad 120, co stoi za sukcesem naszej rodzimej firmy i czym oprócz przewozu ludzi się ona zajmuje, jakie powiązania ma właściciel firmy ze światem piłkarskim oraz skąd wzięła się jakże urocza nazwa Sindbad. Obejrzyj film do końca, a poznasz odpowiedzi na wszystkie te pytania. Dziękuję patronom za wspieranie kanału. Przypominam, że dla patronów przygotowane są specjalne upominki oprócz uhonorowania ich na kanale. Przedsiębiorstwo powstało jako prywatne biuro podróży zajmujące się pośredniczeniem w sprawach wizowych. W połowie lat 80. zaczęło organizować własne przewozy autokarowe z południowej Polski do RFN, co w latach 90. po zniesieniu obowiązku wizowego dla Polaków w krajach Europy Zachodniej stało się głównym przedmiotem działalności przedsiębiorstwa. Od 1990 roku biuro oferowało także wczasy zagraniczne, początkowo we Włoszech. Od 2004 roku rozszerzono ofertę połączeń zagranicznych o kraje inne niż Niemcy. Początkowo autokary zaczęły docierać do krajów Beneluxu, Francji, Wielkiej Brytanii i Austrii. W 2006 roku zapoczątkowano współpracę z trzema innymi przewoźnikami na liniach międzynarodowych, czym zapoczątkowano platformę dalekobieżnych połączeń autokarowych Sindbad, która w 2019 roku obejmowała 30 przewoźników z Polski i 50 z zagranicy. W 2020 roku przedsiębiorstwo Sindbad dysponowało ponad 120 autokarami własnymi oraz 200 pojazdami należącymi do partnerów. Czyniło to Sindbada największym przewoźnikiem autokarowym w Polsce i jednym z największych w tym regionie Europy. Prywatne biuro podróży Sindbad zostało założone w 1983 roku w Opolu przez Ryszarda Wójcika, który jest znany w kraju, jak i w świecie jako jeden z najlepszych arbitrów piłki nożnej. Przedsiębiorstwo uzyskało zgodę Urzędu Miasta w Opolu na prowadzenie działalności turystycznej wyłącznie w granicach Polski oraz na pośrednictwo w załatwianiu spraw wizowych. Przy czym to ostatnio okazało się najbardziej dochodową częścią działalności przedsiębiorstwa, co może trochę iść na przekór założeniu, że Sindbad osiągnął największy sukces na przewozach autokarowych. Biuro pozwalało na dopełnienie wszystkich formalności w sprawie wyjazdów do Europy Zachodniej, głównie do Niemiec Zachodnich. Trzeba pamiętać, że wtedy jeszcze nie byliśmy w Unii Europejskiej i takie działania były mocno utrudnione. W połowie lat 80. przedsiębiorstwo zaczęło organizować własne przewozy autokarowe z Polski do RFN. Ze względu na ograniczenie prawne biuro zmuszone było wynajmować autokary od zewnętrznych przewoźników, początkowo od przedsiębiorstwa Turysta, które jednak po 10 dniach zrezygnowało z umowy z Sindbadem i zdecydowało się na uruchomienie połączeń do Niemiec we własnym zakresie.
Przedsiębiorstwo Wójcika nawiązało zatem współpracę z przewoźnikami Juventur, PKS Brzeg, Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Twardogórze oraz Dolnośląskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji we Wrocławiu. Wśród pojazdów obsługujących trasę Sindbada znalazł się jeden autokar wyposażony w takie udogodnienia jak toaleta na pokładzie czy magnetowid. Teraz wydaje się nam to być standardem, ale w tamtych latach, kolokwialnie mówiąc, takie luksusy robiły prawdziwy szał. Połączenia uruchamiane przez Sindbad cieszyły się dużą popularnością, głównie za sprawą cen dużo niższych niż w przypadku podróży koleją, a także licznych przypadków emigracji Polaków do Europy Zachodniej w latach 80., szczególnie ze Śląska. Pod koniec lat 80. Sindbad nawiązał współpracę z niemieckim Palm Reisen, przedsiębiorstwem należącym do Huberta Palma, zajmującym się wówczas transportem paczek pomiędzy Polską a RFN. W porozumieniu z Sindbadem przedsiębiorstwo to zakupiło w marcu 1989 roku autokar marki Setra, który stał się pierwszym pojazdem na wyłączność Sindbada. Jednocześnie na terenie Niemiec otwarto punkty obsługi w dwóch miejscach. W 1990 roku autokary organizowane przez Polskie Biuro Podróży docierały do 6 lokalizacji na terenie Niemiec Zachodnich. W tym samym roku powołano w Niemczech spółkę Sindbad Palm Reisen. Na początku lat 90. główny przedmiot działalności przedsiębiorstwa, czyli pośrednictwo w procedurach wizowych, niemal zanikł w związku ze zniesieniem obowiązku wizowego dla Polaków w wielu państwach Europy. W związku z tym podjęto decyzję o skupieniu się na międzynarodowych przewozach autokarowych, szczególnie biorąc pod uwagę zwiększony popyt na nie po zniesieniu obowiązku posiadania wiz. W 1990 roku przedsiębiorstwo zakupiło za kwotę 90 tysięcy marek niemieckich, czyli około 200 tysięcy złotych, trzy autokary, dwa marki Volvo i jeden marki Scania. W tym samym roku biuro zaoferowało pierwsze wyjazdy autokarowe na włoskie wybrzeże Adriatyku. Autobusy z Polski wyjeżdżały do Lido delle Nazioni w okresie letnim co drugi dzień. Przez dwa pierwsze sezony z transportu do Włoch skorzystało ponad 6 tysięcy osób. W 1991 roku do floty przewoźnika dołączyły dwa autokary firmy DAF. Od 1992 roku międzynarodowe przewozy autokarowe stały się podstawą działalności Sindbada. W 1994 roku za kwotę 1 miliona niemieckich marek zakupiono 5 autokarów Setra, dzięki czemu Sindbad wyróżniał się dużo nowocześniejszą flotą autokarów w stosunku do większości innych przewoźników w Polsce. Od tamtego czasu w flocie Sindbada znajdowały się nowe autokary niemal wyłącznie tej marki. W tym samym roku w Niemczech założono przedsiębiorstwo Sindbad Reisen GmbH, stanowiące oddział biura na terenie Niemiec i zajmujące się obsługą podróżnych na terenie tego kraju. Kwestię, którą warto również omówić, to nazwa samej firmy, czyli Sindbad. Nazwa ta pochodzi od bohatera cyklu historii pochodzenia perskiego z Bagdadu. Sindbad był żeglarzem, który podróżował po morzach wschodniego wybrzeża Afryki oraz południowej Azji. Nie ma co się tutaj doszukiwać głębszego sensu. Nazwa ta została wybrana głównie przez motyw podróżniczy z samych opowieści oraz przez to, że jest to dźwięczna nazwa, która zapada w ucho. Co ciekawe, na starszych zdjęciach autobusów Sindbada można jeszcze dostrzec logo właśnie nawiązujące do tej postaci. Niestety dodawanie tej grafiki z czasem wycofano i teraz jest sam napis Sindbad.
W 1998 roku przedsiębiorstwo organizowało wyjazdy do 28 miast na terenie Niemiec, oferując wyjazdy z miast w Polsce południowo-zachodniej. Przyjazdy do Niemiec organizowane były 5 razy w tygodniu, a do Polski 6 razy, natomiast w roku 2000 wyjazdy w obu kierunkach odbywały się codziennie. Oprócz tego Sindbad miał w ofercie wczasy stacjonarne w Hiszpanii i Chorwacji oraz wycieczki objazdowe do Wielkiej Brytanii, Francji, krajów Beneluxu, Hiszpanii oraz Norwegii. W 2000 roku biuro dysponowało flotą składającą się z 50 autokarów, w tym 5 piętrowych, a także zatrudniało 50 kierowców i 100 pilotów. W grudniu 2004 roku nastąpiło znaczne poszerzenie oferty przewozowej przedsiębiorstwa. Odtąd autokary Sindbada docierały każdego dnia nie tylko do Niemiec, ale też do Wielkiej Brytanii, Belgii, Holandii, Luksemburga, Francji czy Austrii. W roku 2006 Sindbad nawiązał współpracę z trzema innymi przewoźnikami z Polski, oferującymi międzynarodowe przewozy autokarowe: przedsiębiorstwo Albatros z Przemyśla, Riviera z Opola oraz Janosik z Rzeszowa. W ten sposób zapoczątkowana została platforma Sindbad oferująca sprzedaż biletów na międzynarodowe trasy różnych przewoźników pod jednym logiem Sindbad, później rozszerzona o współpracę z innymi przedsiębiorstwami transportowymi. W 2006 roku Sindbad dysponował 57 własnymi autokarami, 19 pojazdami wynajmowanymi oraz 32 autokarami trzech partnerów. W tym samym roku do siatki połączeń dołączyły miasta w Hiszpanii oraz Szwajcarii. Od 2009 roku Sindbad stał się spółką z o.o. W 2012 roku Sindbad wspólnie z przedsiębiorstwem RAF Trans z Warszawy, o którym często wspominałem w moich filmach, był oficjalnym przewoźnikiem podczas organizowanych w Polsce Mistrzostw Europy w piłce nożnej, natomiast w 2016 roku opolski przewoźnik obsługiwał odbywające się w Polsce Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej. W roku 2012 w ramach platformy Sindbad bezpośrednie połączenia autokarowe z Polski były oferowane do Niemiec, Francji, Holandii, Belgii, Luksemburga, Wielkiej Brytanii, Danii, Norwegii, Szwecji, Austrii, Szwajcarii, Hiszpanii, Czech, Słowacji, Włoch, Węgier, Bułgarii oraz Grecji. W 2015 roku Sindbad przejął przewoźnika autokarowego Biuro Turystyczne Nord Spółka z o.o. z Gdyni, od 2010 roku prowadzącego działalność przewozową w ramach platformy Sindbad. Rok później poinformowano o połączeniu polskiej konkurencyjnej platformy Eurobus z platformą Sindbad. Od maja 2016 roku zintegrowano sprzedaż biletów oraz obsługę podróżnych w autokarach przewoźników wchodzących w skład obu platform, a autokary zyskały nowe barwy Sindbad Eurobus. Po integracji siatka połączeń objęła 200 miejscowości na terenie Polski oraz 500 miejscowości w 27 krajach Europy. Łącznie przewoźnicy obsługujący trasy w ramach platformy dysponowali ponad 300 autokarami. Integracja z Eurobusem umożliwiła Sindbadowi wejście na rynek przewozów pomiędzy Polską a Ukrainą. W kolejnych latach do platformy Sindbad weszli także zagraniczni przewoźnicy autokarowi, na których połączenia są sprzedawane bilety przez polskie przedsiębiorstwa, m.in. w 2017 roku hiszpański przewoźnik Alsa, mołdawski Lux Reisen oraz szwajcarski oddział Eurolines.
W 2018 roku kontynuowano tę działalność, podpisując porozumienia z Deutsche Touring, czyli przedstawicielem marki Eurolines w Niemczech, a także przewoźnikami Becker Reisen, Easy Lines oraz Transdev. Na mocy ostatniego porozumienia Sindbad nabyły wyłączne prawa do posługiwania się marką Eurolines w Polsce. W 2018 roku do platformy Sindbad dołączyło też polskie przedsiębiorstwo Agat. W tym czasie Sindbad oferował połączenia do ponad 700 miejscowości w 28 krajach w Europie. W tym samym roku z okazji 35-lecia istnienia przedsiębiorstwa zaprezentowano nową malaturę autokarów, w której zrezygnowano z logo Eurobus. W 2019 roku w Opolu uruchomiono należący do Sindbada nowy port autokarowy, gdzie odbywają się przesiadki pomiędzy autokarami na różnych trasach. W ramach platformy międzynarodowych przewozów autokarowych Sindbad oferowane są połączenia do ponad 500 miast w 28 krajach w Europie, natomiast wyjazdy organizowane są z 200 miejscowości na terenie całej Polski. Łącznie w całej platformie Sindbad znajduje się 30 polskich i 50 zagranicznych przewoźników. Przedsiębiorstwo Sindbad posiada na terenie Polski dwa główne centra przesiadkowe, w Opolu, obejmujące Polskę Południową oraz Słubicach, obejmujące obszar północny naszego kraju. Wszystkie autokary wyjeżdżające z Polski spotykają się wieczorem w jednym z centrów przesiadkowych na około 30 minut, podczas których pasażerowie przesiadają się do docelowego autokaru jadącego do ich celu podróży za granicą. Analogicznie zorganizowany jest powrót autokarów do Polski w godzinach porannych. Otwarty w 2018 roku własny hub przesiadkowy Sindbad w Opolu ma powierzchnię 1,5 hektara i umożliwia obsługę w jednym momencie aż do 36 autokarów. Wielu z Was zapewne interesują aktualne ceny przewoźnika. Na przykład weźmiemy sobie trasę między Warszawą a Berlinem, czyli około 570 km. Długość takiego przejazdu to około 7 godzin, a koszt dla osoby dorosłej to 229 zł. Dla porównania bilet lotniczy kosztuje ponad 500 zł, ale za to nasz lot trwa tylko 1,5 godziny. Wybór opcji transportu zawsze pozostaje końcowo po stronie klienta, ale warto jest mieć wgląd w takie informacje. W autokarach podróżni mają zapewnioną obsługę pilota na całej trasie. Pojazdy wyposażone są w bezpłatne Wi-Fi, a także gniazdka 230 V. Wszystkie autokary są klimatyzowane, wyposażone w WC na pokładzie, minibarek oraz zestaw DVD, a także są one wyposażone w szereg elektronicznych systemów bezpieczeństwa. Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że Sindbad miał również okazję przyjąć poród na swoim pokładzie, gdyż w autokarze jadącym ze Stuttgartu jedna z pasażerek zaczęła rodzić i dzięki wzorcowej akcji załogi pasażerka została bezpiecznie przetransportowana niemieckim śmigłowcem do szpitala. Czapki z głów. Rocznie w ramach platformy Sindbad przewożonych jest ponad milion osób. Około 60% spośród wszystkich podróży autokarami Sindbad odbywa się na trasie między Polską a Niemcami, które są najpopularniejszą destynacją.
Przedsiębiorstwo Sindbad prowadzi także działalność biura podróży. W ofercie znajdują się wyjazdy turystyczne i wczasy zagraniczne, wyjazdy grupowe, w tym organizacja wycieczek szkolnych, a także sprzedaż biletów lotniczych oraz obsługa logistyczna wyjazdów służbowych na zlecenie innych przedsiębiorstw. Flota własna przedsiębiorstwa składa się z ponad 120 autokarów. Niemal wszystkie pojazdy są marki Setra, a ich średni wiek wynosi poniżej 3 lat, co mówi nam o tym, że jest to bardzo młoda flota pojazdów. Pojemność autokarów i autobusów waha się w przedziale od 16 do 87 miejsc siedzących. Ponadto pozostali przewoźnicy w ramach platformy Sindbad dysponują flotą 200 autokarów różnych marek, głównie Setra. Tym samym spółka jest największym przewoźnikiem autokarowym w Polsce i jednym z największych w Europie Środkowej. Oprócz wyżej wymienionych przedmiotów działalności, to znaczy obsługi międzynarodowych linii autokarowych oraz działalności biura podróży, Sindbad zajmuje się również wynajmem autokarów. W ramach wszystkich przedsiębiorstw wchodzących w skład platformy Sindbad w 2018 roku zatrudnionych było ponad 2,5 tysiąca osób, w tym 1500 kierowców, 200 pilotów oraz 500 pracowników biurowych. Sindbad jest naprawdę dużym organem, jeśli chodzi o transport w Polsce, jak i w Europie. Jego historia to raczej spokojny rozwój na przestrzeni ostatnich 30 lat. Fajnie, że w naszym kraju istnieją takie firmy, które wyróżniają się nie tylko na rynku polskim, ale również i europejskim. Napiszcie w komentarzu, czy korzystaliście kiedyś z ich usług i jak ich oceniacie. Zapraszam do subskrypcji, aby być na bieżąco oraz do oceny filmu. Cześć!